Dobry wieczór. W imieniu swoim oraz moich kochanych koleżanek z Koła Gospodyń Wiejskich w Kaczkowie chciałabym Państwa serdecznie powitać. Przede wszystkim Was, Panie zaprzyjaźnionych kół Koła Gospodyń.
Pani sołtys wywołała nas do tablicy. Szanowne panie, szanowny panie przewodniczący, panie przewodniczący i panie przewodniczący, szanowne panie radne, szanowna pani przewodnicząca, szanowne panie. Tak z panem przewodniczącym Romanem Skibą jeździmy tak od Wigilii do Wigilii, spotkań opłatkowych. No i dotarliśmy do pięknej sali do Kaczkowa. Szanowne panie, szanowni panowie, zanim złożę życzenia, moi drodzy, wczoraj obudziłem się wcześnie rano, o godzinie 5. Usiadłem na tapczanie i spojrzałem w okno. Tak patrzę i cofnąłem się do lat młodzieńczych, dziecięcych. Moi drodzy, i tak się zastanawiam, gdzie ten śnieg? Przecież jak byliśmy dziećmi, tak, to było biało. Zaspy śniegu, mróz, choinka w salonie. Czuliśmy tą atmosferę świąt. To, co mamy na stole, również pamiętam, czy w Peweksie, tak, czy na kartki, ale świat poszedł do przodu. Szanowni Państwo, z okazji tych pięknych świąt, magii świąt, narodzin Bożej Dzieciny, chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, spokoju, radości, samych serdecznych spotkań w gronie rodziny, najbliższych przyjaciół, tych, co nas najbardziej kochają i nas otaczają i życzą nam jak najlepiej. I moje drogie panie i również panowie, życzyłbym sobie, żebyśmy przyhamowali trochę przez te święta, bo jak wiemy, ciągle wszyscy w biegu, gonimy, gonimy. Przyhamujmy, spędźmy rodzinnie i kochajmy się. A nowy, nadchodzący 2019 rok życzyłbym sobie, żeby nie był gorszym rokiem. Żeby nie był gorszym rokiem i również, żebyśmy mogli się jak najwięcej spotykać w tak serdecznym gronie. Dziękuję bardzo.
Panie Burmistrzu, Pani Sołtys, Panie i Panowie Przewodniczący, Szanowne Panie, bardzo się cieszę, że jestem spośród Państwa po raz pierwszy jako przewodniczący Sejmiku Województwa Wielkopolskiego i po raz pierwszy jako osoba z regionu leszczyńskiego, która zajęła tak wysokie i zaszczytne stanowisko. Mam nadzieję, że to również głosy wyborców z tego regionu spowodowały, że dziś mogę być z Państwem, ale chciałem również zapewnić, że będę się starał, aby region leszczyński, ale przede wszystkim bliskie okolice Leszna, więc gmina Rydzyna i okoliczne wsie, również skorzystały z tego, że jestem w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, zwłaszcza że w tym nadchodzącym roku 2019 Sejmik będzie miał do rozdania prawie 2 miliardy złotych. Państwo jako organizacje Koła Gospodyń Wiejskich uzyskaliście osobowość prawną, w związku z tym będziecie mogli również sięgnąć po środki unijne i mam nadzieję, że takie projekty będą mogły być pisane. Liczę, że pan burmistrz ma swoje służby i pomoże państwu to zrealizować. Ale również są przecież u nas projekty Pięknieje Wielkopolska Wieś, z którego mogą skorzystać również miejscowości, z których państwo jesteście. Ponieważ zbliżają się święta, najpiękniejsze święta w każdym roku, życzę Państwu zdrowia, spokoju, spędzenia ich w rodzinnej atmosferze, wyłączenia telewizora tam, gdzie leci polityka, bo ona niestety czasami powoduje kłótnie w rodzinie. Lepiej posłuchać kolęd, w rodzinnym spokoju spędzić te święta i życzyć, aby ten rok 2019 był dla nas wszystkich rokiem lepszym, ale przede wszystkim, abyśmy go spędzili w rodzinnej atmosferze, przede wszystkim w zdrowiu.
Dobry wieczór, szanowni państwo, szanowni goście, drogie panie, pani sołtys. Ja się zastanawiam, dlaczego burmistrz wyszedł, chyba żebyśmy widzieli się w pełnej krasie, prawda? Za stołem jednak to nie tak wygląda jak tutaj. Drogie panie, chciałem przede wszystkim w imieniu własnym oraz radnych Rady Miejskiej podziękować za zaproszenie. Cudownie, że możemy być tutaj z państwem. Piękna sceneria, cudownie. Tak się wspominam sobie te młode lata, gdy tak naprawdę właśnie święta, to co pan burmistrz powiedział, śnieg, prawda, mróz, no a tutaj za oknem jednak na razie ciemno, nic więcej nie ma. Myślę, że to się zmieni, chyba w niedzielę ma padać. Drogie panie, chciałbym... Oby nie, prawda? Drogie panie, z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć również wszelkiej pomyślności, żebyście spędzili te święta wraz z rodziną, żebyście poczuli tą magię, żebyście poczuli ten zapach, czy to świec, z zaznaczeniem świec mówię, bo nie wiadomo jak to w nowym roku z tym prądem będzie, więc może wrócimy do świec. Żebyście przy tym stole wigilijnym wspólnie z rodziną spędzili czas, żebyście właśnie ładowali te akumulatory, bo przed nami naprawdę jeszcze wiele, wiele czasu, wiele pracy. Chciałbym życzyć Państwu, aby Gdzieś ten moment, w którym tak naprawdę każdy z nas pamięta te piękne święta, nie wiem, czy to było w czasach młodzieńczych, czy to jakiś tam z rodziną, żebyście mieli przed sobą, żebyście te uczucie cały czas w sobie mieli, żeby każdy dzień właśnie z tym uczuciem podążał za wami. Za to wam serdecznie wszystkiego życzę. Pozdrawiam.
Ja witam wszystkich gości bardzo serdecznie, ale szczególnie witam moje koleżanki z kół gospodyń. One są niezawodne, a szczególnie te, które same chcą coś dla nas zrobić. Wielkie brawa dla gości.
Sama nic bym tu nie zrobiła, także ślicznie dziękuję dla moich kochanych koleżanek, które wspomogły mnie. Mamy od dekoracji, od jedzenia, także
Chciałabym jeszcze przywitać panią Różyńską, która przyjechała tutaj do nas. Bardzo witam. I mam tu jeszcze jedno drzewko, bo wiem, że panie polityków to mają przekichane i chciałam pani to wręczyć. Wszystkiego dobrego, proszę się dobrze bawić u nas.
mamy tutaj piękną atmosferę, światła co niemiara, ale nie mamy jeszcze nastroju takiego świątecznego. Więc atmosferę świąt wprowadzą nas moje dziewczyny, moja córka Daniela oraz jej koleżanka Magda Perszewska, która jest mieszkanką Leszna.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce Zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, Narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie.
I w moim imieniu i moich koleżanek chciałabym wszystkim Państwu złożyć serdeczne życzenia bożonarodzeniowe, aby Wam się darzyło, aby w domach dobrze było, zdrowie i przede wszystkim miłość. Teraz o modlitwę proszę serdecznie księdza proboszcza i podzielimy się opłatkiem.
Chciałbym podziękować Wam, drogie Panie, za to, co Wy właśnie szczególnie wnosicie w nasze życie, a więc podziękować Wam za to ciepłe uczucie, piękno, za służbę rodzinie.
I życzę Wam, abyście przy Jezusie, Synu Bożym, narodzonym w Betlejem, same też ogrzały się w te święta tej Bożej miłości, żeby od Jezusa na Was, na wszystkich tutaj gości, na Wasze domy i rodziny spłynęło Boże błogosławieństwo. Niech ono spłynie także na całe to nasze spotkanie. Niech Pan Bóg pobłogosławi te opłatki, którymi będziemy się dzielić, składając sobie takie życzenia z serca. Niech Pan Bóg pobłogosławi także ten posiłek, który później zjemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.